Jan Paweł! Jan Paweł! Jan Paweł pierdol!
Nagrywa się.
Nagrywa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy na yardzie tutaj u naszego przyjaciela. Wyświetla wam się tutaj teraz link do Instagrama. Jeszcze znajdziecie go w opisie. Ale jesteśmy na yardzie dzisiaj. Będziemy testowali pianeczki. No i chcieliśmy dzisiaj pierwsza próba backflipa. Zobaczymy, co z tego będzie, ale zapraszamy do odcineczka, bo będzie zajebiście.
Kurwa. Co to było? Kankan, kan. Oj, oj, oj!
W ogóle tutaj wygląda to tak, że jest jeden basen z gąbkami, z piankami, gdzie jest kicker, nie wiem ile on ma, z dwa trzydzieści powiedzmy. Taki kąt, nie wiem, z siedemdziesiąt stopni się nie ma. Yy, tutaj mamy jednego takiego step-upu gapa. Tam są jeszcze za piankami, nie wiem czy widać teraz kolejne takie dwie, ale już mniejsze. No i oczywiście speedboxik, gdzie Piotrek zaraz będzie lotę walił. Dobra, teraz kolejne próby już backflipa. Także próbuję.
Stary, czuję to fest. O! Oj, oj, oj! Żyjesz? Ej, co się stało?
Noga, wiesz co boli?
Dobra, widzowie, jednak straty są.
Czyli kolejna fela.
I kolejna fela, kolejna fela poszła.
<laughs> Ej, kolejna fela. Ale to żyje jeszcze, to się dobije młotkiem.
Pospawasz jak włodarz chłopie ramę.
Nie, no kolejna fela, widzowie. Znowu kieszonkowe poszły się, wiecie, wpieprzyć.
Dobra. Jest!
Mam to! A!